I tak właśnie po 12 dniach AIdwentu dochodzimy do tego, co teraz interesuje wszystkich. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie 13 już szczęśliwego dnia AIdwentu. Otwieramy kartkę z kalendarza i dochodzimy do Generative AI. O tym będzie na pewno kilka dni poświęconych, bo teraz jest temat bardzo modny, nośny, wszyscy o tym mówią i chciałem, żebyś też dobrze zrozumiał, czym to tak naprawdę jest i jak to przynajmniej mniej więcej działa. Generalnie Generative AI jest dziedziną sztucznej inteligencji opierającą się mocno właśnie o NLP, czyli o przetwarzanie języka naturalnego, służy do generowania treści, generowania na przykład jakiegoś tekstu, generowania obrazów, generowania wideo. Zresztą kilka dni temu OpenAI znowu ogłosiło release modelu Sora do wideo oraz generowanie audio. To takie cztery główne, bym powiedział, filary tego, co możemy generować w ramach całego Generative AI. Ogólnie flow jest dosyć prosty. Mamy jakieś wejście, które to jest na przykład prompt, który pewnie używałeś, jak już czata GPT też tym bawiłeś. Mamy jakiś model. W przypadku Generative AI mówimy o tak zwanych LLM-ach, czyli Large Language Modelach, czyli dużych modelach językowych trenowanych na dużych ilości danych i ten model zwraca nam jakiś wynik. I tu jest właśnie kilka ważnych informacji. Po pierwsze, żeby to Generative AI dobrze działało, to nasz LLM, no właśnie jak sama nazwa wskazuje, jest duży. Czyli po pierwsze jest trenowany na dużej ilości danych, to jest pierwsza sprawa. Po drugie, wymaga dużej mocy obliczeniowej do trenowania, a potem do samego działania. Dlatego też nie jest tak łatwo uruchomić sobie pierwszy lepszy LLM na swoim komputerze. Można oczywiście takie modele uruchamiać, pokażę to jeszcze innego dnia, no ale generalnie w założeniu Large Language Model jest duży i nie jest łatwo tak uruchomić ot na pierwszym lepszym sprzęcie. Tak to po prostu działa. Więc taki jest schemat działania. Myślę, że bardzo prosty, taka jego jest idea. Sam model, sam LLM jest niczym innym jak dobrze Ci już znaną siecią neuronową, choć troszeczkę bardziej rozbudowaną. Jest to sieć neuronowa w tak zwanej architekturze transformera. To widzisz w tym schemacie. Nie będziemy tego analizować, gdyż trochę byłoby to zbyt głębokie i by nam zajęło za dużo czasu, ale tylko wiedz, że to jest to sieć neuronowa, która sobie jakoś tam działa. Dobra, więc teraz przejdźmy proszę do przykładu, jak to mniej więcej działa. Zacznijmy od tego, że jak to w każdym NLP, jeżeli gadasz z czatem GPT, pierwsze co taki czat musi zrobić, cała ta aplikacja, to musi podzielić Twój tekst na tokeny. Tak samo to pokazaliśmy wczoraj.
Różne modele dzielą różnie ten tekst. Tu akurat masz przykład z OpenAI, a więc są modele OpenAI-owe, GPT-4, o GPT-3,5, tu mamy i GPT-3 stary. Jak sobie dam jakiś przykład tutaj, jakiś tam przykład, to mamy 53 tokeny, 250 słów i jak widzisz, tutaj każdy token jest wyróżniony. Czasem token to jest całe słowo, jak tutaj, jak widzisz, ale nie zawsze, na przykład to słowo jest podzielone na trzy różne, no dwa różne tokeny plus jeszcze kropka, tak, właściwie dwa tokeny. Generalnie zasada jest taka, że mniej więcej stosunek tokenów do słów to jest mniej więcej 1 do 4 w języku angielskim. Innymi słowy, jeden token to są mniej więcej średnio 4 znaki, choć to mówię, to jest taka średnia, nie zawsze tego się trzymamy. No i teraz zauważ, że w zależności od modelu ten podział na tokeny może być inny. Tu jest mamy mniej więcej taki, jak zmienię sobie model, ten podział się troszeczkę zmienia, w tym modelu starym jeszcze jest też zupełnie inaczej. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz, co dalej się z tym dzieje? To jest tokenizowane, potem jest robiony embedding, czyli to, co już wiesz, zamiana tych tokenów na jakieś wektory. Potem to jest wrzucane do tej sieci neuronowej. I finalnie celem Generative AI w przypadku tekstu jest tak naprawdę przewidzenie tego, jaki token wystąpi następny w danej kolejności. Czyli mamy tutaj sobie, <clears throat> zobacz, Playground z OpenAI, mamy taki, powiedzmy sobie, nazwijmy to prompt, tak? Czyli finish the sentence in five words. When I get rich, I. I teraz prosimy nasz model o to, żeby właśnie dokończył, jakby przewidział następny token. Jeden i potem kolejne. Więc przewidział de facto sekwencję następnych tokenów. Ok? I teraz jak sobie to wyłączę, odpalę tą opcję. Proszę, model GPT 3,5 jest taki troszeczkę starszy, ale to nie ma problemu. Dostaję jakąś odpowiedź. I widzę, że tak, że token will jakby został wygenerowany z prawdopodobieństwem 71%. Tak? Potem mamy token travel, prawdopodobieństwo 41%, token the, prawdopodobieństwo 68% i token word 96% i na końcu jeszcze kropka z pewnie takim prawdopodobieństwem. <clears throat> Ok? I w tym przypadku tutaj poprosiłem jakby ten model, żeby wziął najwyższe prawdopodobieństwo, jakie widzi, tak? Czyli jeżeli tutaj to will jest najwyższym prawdopodobieństwem, to żeby on właśnie je wziął, a nie jakiś inny token z tych niższych. Taka jest idea. Tym można sterować, tak? Na przykład mamy taki parametr jak temperatura. Jak sobie zmienimy go przykładowo na mniej więcej 1, o niech będzie tak, to teraz nasz model nie będzie brał zawsze tokenu z najwyższym prawdopodobieństwem. Będzie to robił różnie. Tak? Taka jest jakby tu idea temperatury. Jak teraz to odpalimy, zobacz, mamy tutaj token plan, który miał tylko takie małe prawdopodobieństwo, on miał trochę większe, becoming i tak dalej, end ma wyższe i tak to wygląda. Czyli jakby ta temperatura właśnie sprawia, że sterujemy tymi prawdopodobieństwami, tym, który token z jakim prawdopodobieństwem będzie wzięty pod uwagę.
I taka jest idea Generative AI. Generuje kolejne tokeny na podstawie poprzedniej sekwencji tokenów. Tak działa ChatGPT, tak te wszystkie modele sobie działają. Tutaj widać to fajnie w tym przykładzie, jak to mniej więcej można wizualnie sobie zobaczyć. No a ten operator tylko steruje pewnym jakby wyborem tych tokenów z tej całej listy różnych prawdopodobieństw. To, co tutaj jeszcze widzę, to widzę też całkowite zużycie tokenów, tak? Tu mam zużytych 35 tokenów w jakby całym moim prompcie, w sensie, czyli w wejściu i w wyjściu. Są tokeny całkowite. Zwykle też jak się na przykład płaci za użycie modelu OpenAI-owych czy innych, płaci się właśnie za użycie tokenów, tak? Czyli i tych wejściowych, czyli tego, co ja wrzucam do modelu, i tych wyjściowych, czyli tych, które z tego modelu wychodzą. I finalnie za to jakby za to płacę po prostu, tak? W tych modelach. Więc to też jest ważne. Każdy model ma inną maksymalną długość tego swojego okna kontekstowego, czyli de facto maksymalną liczbę tokenów, które może przyjąć i w sumie wygenerować. Tak? Te modele to się zwiększa w zależności od modelu, te starsze modele miały trochę mniejszy kontekst, teraz on sobie rośnie. No ale też trzeba o tym pamiętać, że ten kontekst jest ograniczony i on też gdzieś tam można kiedyś do niego, że tak powiem, dobić do końca. To też jakby jest istotne. Dobrze, i na końcu taka mała lista, nie wiem, najpopularniejszych, no może to dużo powiedziane, ale takich no, kilku przykładowych modeli, których gdzieś tam się pewnie zetknąłeś. Modele od OpenAI, które OpenAI wytwarza, modele z rodziny GPT, no to są duże modele językowe, bardzo popularne. Konkurencja dla nich, modele od firmy Anthropic, modele Claude, też bardzo fajne modele, też jest ich sporo i dorównują kroku, można by rzec, GPT, a często nawet je przewyższają. Tu jeszcze mogę dopisać modele od Google'a oczywiście, czyli modele Gemini, czy Gemini, wydewelopowane przez Google'a. Mamy modele Llama od firmy Meta, czyli de facto od Facebooka. Mamy nasz polski model Bielik, który też Ci polecam, żeby go sobie zobaczyć. Bardzo ciekawa koncepcja. Model trenowany na polskich danych, czyli dobrze działa w języku polskim. Mamy modele Midjourney do generowania już grafiki, to są już takie modele troszeczkę inne. Mamy Stable Diffusion, trochę model w innej architekturze, ale też do generowania grafiki na podstawie tekstu albo na podstawie innej grafiki. I też wspomnę jeszcze o polskim Eleven Labs, czyli modelach do generowania tak naprawdę dźwięku, w sensie speech to text i text to speech, czyli zamiany tekstu mowy i mowy na tekst. Też bardzo fajnie działają i są jednym z takich, bym powiedział, światowych top, jeśli chodzi o właśnie tą technologię. Na końcu ważna jedna uwaga, którą chciałem, żebyś zapamiętał.
Że używanie czata GPT, którego pewnie używałeś nieraz, nie jest tym samym, co korzystanie bezpośrednio z modelu, tak? Czyli korzystanie to jest z tego schematu, że mamy input, model i output. To są dwie różne rzeczy. W takim sensie, że ChatGPT jest pewna aplikacja. To jest aplikacja, która jest jakoś tam sobie działa, można ją kupić w wersji premium albo używać darmowej. Ona pod spodem używa modelu LLM oczywiście, ale to jest aplikacja. To nie jest samo użycie modelu. Ok? Dlaczego? Dlatego, że sam model jest, rzekłbym, bezstanowy. Czyli jakby daję mu jakieś wejście, model nam odpowiada i model jakby nie zapamiętuje nic z tego, z tej interakcji w sobie, tak? ChatGPT trzyma historię. ChatGPT potrafi wyczytać linki z internetu, czego model nie potrafi. ChatGPT potrafi czytać PDF-a, model też sam sobie tego nie potrafi. Musimy tego PDF-a mu jakby wrzucić dopiero jako tekst, a nie jako plik PDF. ChatGPT pozwala tam gdzieś tam modele sobie zmieniać. On ma jakiś system promptów ustawiony pod spodem. Więc ChatGPT jest pewna cała aplikacja, która jakby obudowuje model LLM w środku. Sercem tego jest model oczywiście, ale to nie jest gołe użycie modelu. Więc czym jest użycie czata GPT, a czym innym jest użycie bezpośrednie modelu LLM. Tak widziałeś tutaj w tym playgroundzie, jak używam modelu bezpośrednio, a tutaj używam modelu bezpośrednio w tym właśnie narzędziu, tego na przykład 3,5 Turbo. Mogę na przykład dodać mu parametry, tą temperaturę, maksymalną długość odpowiedzi, jakieś tu jeszcze inne parametry, które mogę sterować, coś, czego nie ma w czacie GPT tak naprawdę, a tutaj jest, po to, żeby właśnie gadać z tym czatem i generować jakieś tam odpowiedzi. Tu mam też ten playground bardziej rozbudowany tutaj na poziomie czatu. Mam jeszcze inne jakieś tam, no też mam te parametry, tu mogę też jakiś response format wybrać i tak dalej. Jest tu więcej opcji, bardziej takich granularnych, więc to nie jest to samo ChatGPT, a model LLM. Ok? Chcę, żebyś to zapamiętał. To jest trochę podobne, ale nie jest to to samo. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj, żeby już nie przedłużać. <laughs> Dziękuję Ci bardzo i widzimy się już jutro.